Cześć, tu Madzia i witajcie w grze Never Alone. Gra z 2014 roku, z listopada, wtedy miała miejsce premiera tej gry. Ogólnie gra, jak już się z nią zapoznałam, przypomina mi troszeczkę Limbo. Wcielamy się tutaj w postać dziewczynki, której będzie pomagał mały, uroczy lisek. Zresztą, co będę mówiła, zacznijmy sobie po prostu grę. Tak. I tutaj mniej więcej będziemy odblokowywać świadectwa kultury. To chodzi o, nie wiem, czy tak to się czyta, Inuici, to rdzeni mieszkańcy Alaski. I tutaj będziemy poznawać ich kulturę, zwyczaje i tak dalej, i tak dalej, ale o tym to się już przekonacie sami. Jeszcze dodam tylko, że gra jest stosunkowo krótka.
Unipkaaġutiaqsigitpuŋ. Taalaġniraġnasuq unipkaaqtuaq qauyiuraqama. Niviaqsiaġrualugguuq iñuuniaġniqsuq aŋayuqaagmiñi. Sumi taimma? Niviaqsiaġrualuk aŋuniallatuniqsuq. Aasii suraġallavluni supayaanik. Iñuuniaqhutiŋ anuqqautigait. Anuqłiŋaiḷḷaiqsuq. Anuqłiŋaiḷḷaiqpaiłłuni kiisaimma paniġnialiaqsivut. Niviaqsiaġrualuk kiisaimma isummiqpuq. Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisugurugumagaan. Summan anuqłiŋaiḷḷaiġmagaan. Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisugurugumagaan. Anuqłiqpaiłłuni suniuraġnaitchuq unnii. Tavra niviaqsiaġrualuk ayuuŋitchuq. Payyagniuliqsuq.
No i chyba my będziemy musieli jej pomóc. W ogóle dziewczynka mi przypomina tego małego człowieczka z epoki lodowcowej z pierwszej części. Misia chyba tam nie było. A może i był. Nie wiem, w każdym razie chciałam zacząć tę grę już nagrywać troszeczkę wcześniej, jednak słyszałam, że miał być właśnie update z polskim językiem, więc stwierdziłam, że poczekam, żebyście się nie męczyli z angielskim. Okej. I żeby było wam po prostu łatwiej. W ogóle ostatnio na YouTubie był wysyp tej gry. Wszystko przez Kubę, któremu dziękuję za kopię tej gry, którą od niego dostałam. I teraz będę mogła tutaj miło spędzić czas. W ogóle bardzo dziwnie mi się gra, bo gram jedną ręką, bo na razie tylko w sumie spację i D się obsługuje. Oj, misiu, nieładnie, nieładnie. I Matrix. I co, kąpiemy się? Jestem straszny niedźwiedź. Wow. Jestem ogr.
Tuqutaugayaqtuq kisimġiuġumi. Arraa, annapqaŋapiaqtuq.
No dobra, dziewczynka z nami sobie pójdzie. Tak jak wcześniej wspomniałam, gra jest bardzo krótka. Z tego, co widziałam, przejście gry bez tych wszystkich filmów zajmie około 2 godzin. Więc to będzie już krótka seria, ale wydaje mi się, że przyjemna. W dodatku zima, te klimaty takie zimowe. Od razu wiecie, Boże Narodzenie się przypomina. No wiadomo, że to miły czas. No jest słodki lisek.
Quliurriŋaitchuq iñugnun tiġiganniaqaġnivḷugu. Tiġiganniaq taamna allatun inŋitchuq.
Magiczny. No, fajnie, że nam napisali ile, to znaczy ile kto musi iść. Chodź, lisek. Opa. Okej. To chycnęłam.
Czekajcie, no właśnie. Chodź, lisku. No przedtem miałeś problemy. O, dziewczynka sobie wejdzie. To mieliście zjazd. Lewy kontrol. Wiecie, może się na dziewczynkę przełącza. Ona wolniej biega, a lis za nami nadąży. No, <laughs> to się położyłaś.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
No. Tak, opieraj się, opieraj.
Allauvluni taamna tiġiganniaq.
Okej.
Sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
No, mówiłam, że mamy magicznego liska. A ty, lisku, możesz jeszcze bliżej czy coś? Okej, doskoczyła dziewczynka. No! I lisek zginął. Och.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
A my tak główka świeci jak ten.
Sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Jak te magiczne rzeczy się pojawiają. Czy magiczne te kładki. No, lisu, tylko teraz nie szarżuj. <laughs> Boże, jaką to rękę ma dziwną. No, dobrze, że doskoczyła. Przełączę się na nią. Głównie dlatego, że ona właśnie jest wolniejsza od lisa i nie chcę, żeby ona zostawała tak z tyłu. Ja ci mówię, jakaś ciebie skoczna bestia.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu ikayuutipiaqtuk. Siġġaġniuġutimigni. Araa kaŋiqsinaitchuq unni qanuq pisilaaŋak. Aglaan tavra atautchikun aiŋaruk.
Ten wiatr jest fajny. No, wyłaź tu. No nie! <laughs> To się wykąpałaś, mała. No nie przesadzaj, że woda tu była taka głęboka, że byś się utopiła. Dobra, czekajcie, bo tu pewnie będzie wiać. No jak? <laughs> Jak się fajnie chowa. Hop i hyc. Chowaj się. <laughs> Jak lisek ją naśladuje.
Tak czasami słychać, kiedy tata ta zamieć nadciąga. Znaczy zamieć powiew wiatru. No chodź, lisek, chodź. No, lisek, idziesz. Nie to! Aha, to R też się przełączam, rozumiecie? <laughs> Czekajcie. Klawisze mi się mylą. Okej, czyli się przełącza Q, R i F na postaci. Dobra. H się udało. <laughs> Tak posmyraj, tak po rączce. Wyłaź. Wyłaź. I hop. To jest fajne, mi się to podoba, bo nieco, że przypomina Limbo. Okej. <laughs> To jeszcze, to jest taki jakby co-op single player, nie? I to jest dość ciekawe. Gdzie ja mam tutaj skoczyć? Na to? Aha, tu. To było takie rozmyte niewyraźne, że bałam się... Padnij. Bałam się, że on spadnie, nie? W wodę. <laughs> Oj, przepraszam, lisku. Ja nie chciałam. Idź i tu przeczekaj. No, wyłaź. Drugi. Nie, nie za daleko. Trzymaj się, lisek. Trzymaj, trzymaj. Dasz radę, ja w ciebie wierzę. Dobra. Teraz ty tu. Łap się. No, zdążyliśmy. Myślałam, że znowu wiatr nam powieje. Co teraz? A czemu nam wioskę podpalili?
Niviaqsiaġrualuum tikitkaa aimaaġviñi. Aglaan manugnaqsiŋamaruq.
Iññuquluk tikiñŋamaruq niviaqsiaġrualuk piiñŋaan. Ivaqaliqsimaruq sumik taimma. Nikatchakkumañaiññiqsuq paqitqaaŋaarnagu ivaqtani. Nunaaqqiq ikiuaqtuaġniqsuq. Iñuŋi tuquttaqtaunganiqsut.
Okej, czyli przyszedł zły człowiek i wszystko zniszczył.
Niviaqsiaġrualuum ukpiġiŋitkaa tautuktani. Tautugunaqtuaq sunapayaaq siqumiŋŋaniqsuq. Niviaqsiaġrualuum iñuuniaqatiŋi pisaullaganiqsut. Qanuq imña anuqliqpałhiñam tainnaġumiñaitkaa. Tamaŋŋa ikumauaqtuamiñ qaqraaqpaum iñua niptaqtuq.
Okej.
Isumaalagvillaqami niviaqsiaġruuluum piitchiñiŋani. Aglaan qaqrauqpałhiñat sagviŋaitchut. Immiññaurat sagviġmiut tasamannga nunamiñ.
Widzieliście te małe człowieczki biegające? Od razu mi się skojarzyły te małe takie... Znaczy to był jego brat czy siostra, nie pamiętam już, w Limbo. Tam też był ten motyw takich malutkich dzieci. No chodź, Lisek, chodź. Dzieciak, nie strasz mnie. Chyba Lisek musi mi pomóc. Czy... Tak. No chodź tu, tu, tu. Teraz ty chodź tu. Chyba jedziemy.
Qaiguiñ tutiiŋ? Uqallaktuq iñuguŋaruaq ukpik.
Okej. Fajną masz fajkę.
Qanuq uuma ilisimaniqpaŋa? Isumallaktuq niviaqsiaġrualuk. Qanuq kiitavra qaunagiŋagikpiñ qiḷautiga pigigupku ikayuġniaġaluarikpiñ kimun tainna nunaaqqiq savaaġitilaaŋa.
No, ja nie skomentuję, że miał tylko 3 zęby. Dobra, to chodźmy dalej. Będą jeszcze te dzieciaczki? Chodź, lisku, ty lepiej się wspinasz. Ty taki troszkę kotek. Ibni Lin. Okej. Nowego języka będziemy się uczyć. Jezu, ile tu tych dzieciaków jest. Chodź, ty gówniarzu mały. A. No ty lis co? Jeszcze cię ja mam popychać? A tam w środku jakieś maski leżą czy coś. No nie wiem, po co ja to mam popychać, ale dobra, będę w tamtą stronę pchała. Aha. Dobra. Dajesz dalej, lisek. Co to było, W? Czy shift? Shift. Podejrzewam, że niejednokrotnie tutaj będę klnęła w żywe kamienie.
Qiḷaurauraaqtuat niviaqsiaġrualuum nutqaqtitkai.
Okej.
Aasii anivḷutiŋ suna ittuktusugrugumagaan.
No chodź, lisek, chodź. Nas mordują tu. Nie, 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 nie rzucę w nas. <laughs> Przynajmniej liskowi się udało, nie? Ojoj. On, jak dziewczynka ginie, on tak przykro płacze. Nie tu! <laughs> Ty cymbale nie wiesz, gdzie masz tym kamieniem rzucić. Dobra, stajmy tu jako przynęta. On jak się zamachnie. O. <laughs> Może przełączmy się na lisa, skoro on doskakuje, a dziewczynka sobie może jakoś poradzi, co? <laughs> Zobaczymy. No, dajesz cymbał. <laughs> Mówiłem, że dziewczynka sobie poradzi. To ze mnie tylko taka lama. No, tutaj masz rzucić cymbał. No. A rzuć jeszcze jednego albo coś. No, dawaj, tu, tu, tu. No. No, <laughs> gdzie jej w głowę? Okej. Chodź tu. Przełącz na lisa.
No! <laughs> A tu lis sam samobójstwo popełnił. <laughs> Dobra, mamy ciekawy motyw. Dobra, bądźmy dziewczynką może jednak. <laughs> Nie! Nie, musimy stać na końcu tamtej części. O tu. Dawaj jeszcze jednego. No, tu. A widzisz, jak chcesz, tempaczku, to umiesz. Gdzie cię weź wszystkie tu pouciekały, no?
Niviaqsiaġrualuum savatuqumiaqługit immiññaurat paqitka ukpium qiḷautiŋa.
Aha, tak, mamy już ten bębenek jego. To co, my mamy znowu tam na dół już iść? Okej, już te skałki nam nic przynajmniej nie robią. Już przejdę sobie. Aha, tam mam się dostać, czekajcie. Dobra. No, popychaj to dalej. Jeszcze, nie, czekaj, wróć. Wróć, kooperacja z lisem, pamiętaj. Tak, lisek. Możesz skakać. No co, musisz się odbić koniecznie? No! Okej. No nie w tą stronę. Nie to miało być to. Tak. Ty już tam na górze zostań, ty już nie kombinuj. Ja już sobie tutaj na dole poradzę. Ja się dziwię, że te się nie spalą. Tak właściwie. Te klatki. No, są chyba z jakiegoś drewna, nie? Aha, czyli ty już wyszłaś, tak?
Niviaqsiaġrualuk utiŋaruq qiḷautiligaaqhuni. Ukpik quviatchapaluŋaruq. Aasii tavra piviuttaġiliutipiallaŋagaa niviaqsiaġrualuk.
O. Jakie to miłe.
Tainnaqhuni aitchuutiksraqaŋaruq. Ukpik uqallaktuq. Uvvauna qaunagiŋagiga ilignun pigitquvlugu.
Dobra, to teraz on uskutecznia sobie disco, a ja nawet nie wiem, co ja dostałam. Wiem, że coś dostaliśmy, nie? Ale co tym się robi, to nie wiem. Niech będzie. Sam nie wleziesz? Dobra, chodźmy dalej. To jest podejrzane. Pomimo fakt, że się posypało. Okej. A. Miło. No dobra, tak chciałam szybciej. No, <laughs> wyłaź. Lisek, podejdź troszkę. Aha, to nie ma znaczenia. Dobra, poradziliśmy sobie. Nie wiem, teraz tak... <laughs> Teraz dziwnie jest, bo muszę właśnie myszkę jeszcze obsługiwać, a w sumie mysz będzie służyła chyba tylko do strzelania. Co, nie będzie wiało? Nie, to wiało tu. Jezu, już się przestraszyłam, że lis znowu spadł.
Tavra tainna igliqutik. Niviaqsiaġrualuum atuġaa ukpium aitchuutaaq.
Aha, dobra, już wiem, co myśmy dostali. My tym strzelamy, co dostaliśmy od tego. Nie wiem, dlaczego wydawało mi się, że to jest jakiś wisior albo naszyjnik, nie wiem. A to jest to do strzelania. Dobrze, ważne, że dziewczynce się udało. Wierzyłam, że liskowi też Tak, dziewczynko, tak. No dobra, to już sobie teraz wiem, że wcześniej już sobie przywołamy najpierw tego ptaka, a później będziemy skakać. Ale gdyby ona nie spadła, to by nam się udało. No już leżymy, leżymy.
Co ty, dziewczynka, robiłaś? A to i tak lisa kolej. Co ty, lisku? Jak ty to masz zrobić? No powiedz, że odskoczysz. Odskoczysz. Ale to i tak nie wylazło. Chodź to. Może to wylezie jak lis. Nie tu. Chodź, lisek. Jak ja to wcześniej zrobiłam? Chyba wyżej było, nie? A, tu jest przejście. Tutaj widzicie... Wróć, lisek. O, tutaj ten łuczek wydawał się, jakby tu nie było przejścia. Dobrze, już idziemy. No i dziewczynka dostała, co chciała. O, jaka urocza muzyczka była. Aha, teraz nam ułatwi przejście, mam rozumieć. I będzie nas wiatr popychał. No ale nie teraz. Tak, a lisek będzie musiał sobie poradzić sam. Dobra, zasuwać na górę, ekipo.
Siḷataani nunaaqqiŋata
Oj, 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 mamy straszliwego człowieka. Boże, jaki on jest parszywy.
iññuqłuum tautukamiuŋ nutqaquŋaa.
No i co z tego, że kazał jej się zatrzymać?
Aglaan niviaqsiaġrualuk sapiġnaqsimaruq.
Nie ma zatrzymywania się, uciekamy. Dobrze, że lisek jest mądry i nam pomaga. Znaczy pomaga. Też ucieka. Nie robi problemów. Niech on już tam zostanie. Dlaczego nie został? Wiesz, że jestem mniejsza, mam krótkie nóżki i ucieknę. Że ja mam taką nadzieję. Jak ty to rozwalasz, że mi tego nie rozwalisz? <laughs> Okej, już się przestraszyłam, że det nas czeka.
Co to jest bolas? To jest to, czym ja rozbijam? Nie oddam, moje. Mi się spodobało. No tylko ja dostałam. Ja będę szukała, nie ty. Ona gotowa by się wszystko tylko przychodziło.
Annapqaallikkaluaqtuk aglaan iglauniŋak siġġaġnaqsisiiññaqtuq.
Jeszcze większe?
Malġugni uvlugni uisauvlutik.
No, to było słodziutkie. No mam nadzieję, że tak przez 2 dni nie będziemy płynąć.
Tavra tuvaġruamun tikitchuk.
Czy to są szczątki mięsa tutaj?
Aglaan tuavitpagviitchuq.
Dobra, czy to jest powód do świętowania, czy nie, dowiemy się, myślę, w kolejnym odcinku. Nie chcę, żeby te odcinki były za długie. I mam szczerą nadzieję, że gra wam się spodoba. No, pomimo, że nie jest długa, jest naprawdę taka fajna, tak, nie wiem, mnie na przykład bardzo relaksuje. No, na pewno tutaj będą momenty, gdzie będę się straszliwie złościć, tak jak na przykład tutaj z tym małym człowieczkiem, co rzucał tymi kulami i no, ciężko mi się współpracowało z moimi postaciami, ale mimo wszystko i tak fajne to było, takie sympatyczne. Dobrze, nie przedłużając, kończę ten odcinek, kolejny już niedługo, tak więc trzymajcie się, no i cześć.